Witajcie.
Nie, ja się witam.
<laughs>
Ja. Ja. Witajcie widzowie w poważnym klimacie, poważnym militarnym klimacie Medal of Honor Warfighter, czyli gra, która jest permanentnie ostatnimi czasy obrażana, mieszana z błotem, obsrywana. I zobaczymy, czy jest to słuszne. Znalazłem taki artykuł wczoraj, który ładnie jakiś pan z zachodu wyjaśnił, dlaczego ta gra została chłopcem do bicia i kozłem ofiarnym za wszystkie F P S-y, ale nie nazywa się ani Call of Duty, ani Battlefield, dlatego została zjebana, no i może jeszcze nikt nie posmarował pieniążkiem, no. No więc najlepsza metoda to jest nie sugerować się żadnymi zjebanymi recenzjami, tylko przekonać się samemu.
Tylko samemu sprawdzić.
My się zaraz przekonamy. Dobra. Kurwa bojowa Mako, Preacher, Karachi, Pakistan, nawet szerokość geograficzną podali, jakbym jeszcze umiał czytać mapy.
Price?
O, Price! Nawet Price jest w Medal of Honor. No nie może być zła gra. Ale Amery- z amerykańską flagą. Sprzedał się. Sprzedał się tej nacji obrzydliwej.
Uuu. Będzie nożyk? Toporek? E, kula w łeb. Jep.
No. Prawa, prawa.
Myślałem, że mu wsadzi jeszcze, że wsadzi głowę jeszcze do tego.
Na brzegu kierujemy się do celu.
Przestań takimi głupimi, jakimiś
Czekajcie w punkcie ewakuacji.
Co no?
kurna.
Proste. Wchodzimy i wychodzimy.
E?
Nikt się nigdy nie dowie, że tu byliśmy.
No, ale toś to wypierdol. Ten, no jest, wygląda ładnie.
No.
Wygląda bardzo ładnie, takie kanały na uszar trochę.
Ta, nocy. Uuu.
Tak mechanicznie jakoś tak. Profesjonalista.
Jep. Jep.
<laughs> Dobra. Mada! Mama? Dobra.
Kiedy masz zaraz.
Naszych tu nie ma. Załatw go.
Dobra. Gościu!
Nasza ciężarówka.
Uuu.
Poszło.
Strzelaj do wartownika, bo zobaczymy.
Ładnie.
Nie strzelaj do wartownika. No dobra, dobra, gościu.
Trzymam tyły.
Trzymasz tyły?
Tak.
انتوا بدري هذا منيح عشان المجان تقوم ويمشي بطيئة، بس هم عم بتوقعوه.
E, trzydzieści.
انتوا انتظروا التعليمات. بدت المهمة. عامل جيد اخوي.
No.
Jebnie.
احنا عندنا كبيرة أكثر مما تتخيلوا.
Armed.
حظ سعيد.
<laughs>
No i pojechała.
Preacher, ratownik ma broń. Zabij go.
Co? Aha, dobra.
Świetnie. Kryj się, Preacher.
No jestem skryty. Jestem taki skryty, że się aż wstydzę. A! To tutaj, <laughs> dobra.
Nadal jesteśmy w zasięgu wybuchu. Czekaj.
Teraz.
Dobra, czekam.
Aha.
Już byś, już byś wypierdolił.
<laughs> No.
Dobra.
Już, Preacher.
Dobra. No i jebło.
Pierdolło.
<laughs> Już się spolszczenie działa.
Został święta! Główny punkt niedostępny!
Pierwsze zabójstwo.
Kurwa mać. Coś im nie wyszło to wysadzanie trochę. A nawet wyszło im za bardzo.
Właśnie.
Dobra.
O,
No na razie to ma istne Call of Duty. Tylko ładnie, ja w ogóle nie słyszę, co ja mówię.
Zombie!
Niech się nie męczą.
Preacher,
Ja pierdolę. Się... Ciul.
Preacher, już, wejdę na
No, no.
To prywatna maszyna! Chodź! W lewo, w
Jeden wybuch.
A miało być tak spokojnie, tak normalnie, żołniersko.
stronę wody!
Co się dzieje?
Po cichu. Spokojnie, nie rozwalaj nic, znaczy nie
Dół po schodach, tempo!
Wow, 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 wow.
zabijaj go na razie.
Preacher, zestrzel śmigłowiec!
Podłóż tylko ładunek.
No! Bierz smawa, gościu.
Celuj w kok!
Celuj w kokpit. Kuźwa!
A, używa mózgu.
Nie kiepsko!
No.
Jest! Został!
Dobra robota!
Jebnie!
Ładnie nas przywitali.
A! Zaczęli.
No i po kanale No Share. Już sobie nie pogramy w Battlefielda. Jebło.
No.
No. Medal of Honor Warfighter. No trudno, <laughs> no trudno.
To znam, to znam. Składasz milion obietnic. Robisz Belli nadzieję, a jak zaczynamy planować, odbierasz w drugim pokoju telefon i znikasz.
A, ja będą te wątki takie prywatne.
To nie tak. Lena. Cholera. Czemu się rozłączyłaś?
Jadę autem. Był tunel.
Prowadzisz i rozmawiasz. Ona jest w wozie?
Nie prowadzę.
To kto prowadzi?
Ojciec, następne pytanie.
Przepraszam.
Tak, tak. Jak zawsze.
Nie chcę wojny.
Ty dla niej żyjesz.
Bardzo mają skomplikowane, zawiłe, rodzinne te jakieś popierdoleństwa.
Mother to Dusty, co to za cyrk z tą waszą operacją?
No właśnie.
Diabli wiedzą. Normalna pirotechnika. Ani się obejrzeliśmy, a z nieba zaczęły spadać kontenery i zaatakował nas śmigłowiec.
No auto.
I nie była to raczej straż portowa.
W Call of Duty by się nikt nie zdziwił.
No racja, w eterze zrobił się szum od Manili po Afrykę Wschodnią. Wkurzyliście kogoś tym pokazem fajerwerków.
Wiadomo kogo?
Lista jest długa, brachu.
Polsza nie miga, to spokój.
<laughs> Może zrobicie przysługę chłopakom z O G A i pokręcicie się po porcie, żeby ją trochę skrócić.
To nie leży w naszej kompetencji, Dusty. Góra musiałaby coś takiego przyklepać.
Makoko.
Załatwione.
No jasne. Jakieś wieści od miejscowych źródeł?
Mieliśmy jednego gościa, kryptonim Argyros, Półwysep Arabski, głęboka konspiracja.
Mieliście, tak?
Da, od wielu miesięcy się nie odzywa i to nas martwi.
Może se umarł.
Może nie żyje, może zmienił stronę.
Aha.
Facet może być wszędzie.
Oczy węża, oczy kobry. <laughs> Oczy kobry. Arg... Argyros. Gyros to takie żarcie, ale ten, dobre nawet. Dobra. Gdzieś w Jemenie. Bardzo profesjonalnie. Gdzieś w Jemenie.
أنا لا أعرف كيف وصلتم إلى هذا المكان، هذا ليس مهما. المهم هو أن الكفار على باب بيتنا، ولقد أتوا منا لتكونوا جزءا من قضيتنا.
Ty słyszysz, co on mówi? Allahu Akbar!
يجب أن تثبتوا جدارتكم. سنرى سنرى.
O, tam dużo danger tych.
الأخوة الذين ستقابلونهم هم أساتذتي، وسوف يقومون بتدريبكم في الأسلحة والتكتيكات.
Jeb w tą beczkę, nie?
اختيار طاقمكم لتدريب متقدم لنقل الجهاد إلى بلاد
E, ładna koszula.
A!
الكفار. الآن هو الوقت المناسب لإظهار جودتكم.
Teraz mnie uczycie, jak się rozglądać? To powinno być trochę wcześniej. Dobra, gościu, kiedy się...
تحرك إلى الداخل.
Wow!
Nie podobasz mi się z ryja, gościu. Ja jestem strasznie niski chyba. Taki z metr pięćdziesiąt mniej więcej.
Salwador.
No dobra. A no, ale ładnie, ale ładnie, jest ładnie.
No.
Bardzo ładnie. Ta gra będzie chujowa, to przynajmniej grafiką nadrabia.
L C. Z.
Dobra.
S P.
No te takie battlefieldowe bardzo, nie?
No.
Ruchy. Cze? Ła, ale jebło. A, tu mam wszystkie te, dobra. Jak szybko. Ej, gdzie on ma... Gdzie jest ta szczerbinka? Aha, na tym. Dobra. A.
Nie tamtego.
Podejść do brata. Jest mój brat? Dobra, wiem, o co chodzi przecież. Danke.
نجحت في هذا الاختبار. انتقل إلى الباب لاختبار آخر.
A, tak se chciałem.
Petn. Petn.
Cześć, ko! Dobra. Kucnij zasłona.
Kucnij! Pamiętaj. E. Aha, B.
Aha! System osłon taki.
I teraz... No. A.
No. Ten system osłon był już we wcześniejszych medalach, nawet w tym, nawet we frontline był, że możemy się generalnie... I w Airborne też to było. To trochę lepiej działa na padzie, no bo tak nie ma palca za bardzo, żeby... Chociaż... Nie! Kciukiem można.
No. No dobra, idź dalej.
Ha ba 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 ba!
Go, go, go. Nie w niebieskich.
Hala ba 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 ba! Chyba skilla rozjebałem. Ale... <laughs> Trochę nad, trochę nad...
F.
Okej. <laughs> Ale strzał! O pierunie. Będę miał zajebisty czas. A!
Motyką.
Dobra.
Hmm.
Nie dało się jeszcze.
A.
Jeb, du.
No.
إنك وسط، ولكننا بحاجة لك لقضيتنا.
A! Dobra. Mogłem... Mogło być lepiej.
إذا اخترت اليسار سوف تعود إلى التدريب، إذا اخترت اليمين سوف تبقى.
Nie ma czasu. Takie pierdy. Oły.
Kontynuować walkę.
Dobrze. Jakich użyliście ładunków?
Skurwysyńsko mocnych.
Dość, żeby zniszczyć wóz i nie wywoływać podejrzeń. Ten drugi to nie nasza robota.
Fakt, widać. Inny wzorzec wybuchu, no i źródło znajdowało się wewnątrz.
Fajny kubek.
To potwierdza naszą teorię o transporcie materiałów.
Ta. A ich źródło?
A, firma Wydmuszka z Dubaju.
Nie.
Dużo przewozów między Dubajem, Karachi i Filipinami. Tamta komórka bardzo nam pomogła. Okej, okej. Muszę spy- muszę spytać. Jak się trzymasz?
Dam radę. Jak zaczyna się polityka, zaraz chcą, żebyśmy zamiast strzelać tańczyli. A ja nie tańczę.
A ja nie tańczę.
Czyli Mako to teraz działka voodoo.
Pewnie mu ta sytuacja nie pasuje, ale jest gotowy.
Miejmy nadzieję, niedługo wkraczają do akcji.
Tak? Powiesz coś więcej?
Uuu.
Nie teraz, ale pozostańmy w kontakcie.
Ej, Sam! Jeśli zginę, daj to mojej byłej żonie.
Nie!
Wszystko, co dostanie.
Możemy zaczynać!
Jebany.
Resztę sama już sobie wzięła.
Jedna minuta!
Ma poczucie.
Jedna minuta.
Jedna minuta!
Sztam zwalniasz łodzie.
Jedna minuta. A, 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 a takie bity. A, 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 a. Guzik do zniszczenia świata. Bo wypadniesz. Aż mi wiatr w oczy wieje.
Wiatr we włosach.
No.
Dziwny sposób rozdawania prezentów.
Myślałem, że to się jakoś trochę delikatniej desantuje, ale...
Voodoo, to Dingo. Mów, Dingo. Zielone światło, brachu. Wkraczają do akcji.
Gladiatorzy na podejściu, schodzimy nisko. Strzelają do nas, odwrót, odwrót! Ze dwa, tu gladiator jeden jeden. Wycofujemy się i będziemy atakować wyznaczone cele w bezpiecznej odległości.
A, to jest misja z E trzy.
Mako jeden przez pięć minut
Z prezentacji.
A, no, no.
musicie radzić sobie sami.
Przyjąłem, Gladiator jeden jeden. Dingo, zostaliśmy bez wsparcia.
Przyjąłem. Niech Grizzly zajmie się frajerami, którym życie niemiłe.
Przyjąłem, Dingo. A my się zajmiemy ich magazynem. Jest w samym centrum pirackiego miasteczka. Uważać na te budynki.
Dobra, bardzo ładnie, bardzo pięknie, ale to już machnemy sobie the next time.
Te.
No póki co kampania jest...
Dobra.
No na pewno nie można jej zmieszać z błotem tak, jak to zrobiono. Nie ma właściwie żadnych takich niesamowitych wad, których nie miałby ani Call of Duty, ani Battlefield. Jest ładna. Są te wszystkie takie ruchy z Battlefieldowe. Jest, ta, jest w pizdu eksplozji, dobrze udźwiękowionych.
No w sumie do czego by się tu dojebać? Na pewno nie jest to jakaś tragedia. Tak więc widzimy się w... Jep! W kol... <laughs> Znowu bez pa. Widzimy się w kolejnej misji w Medal of Honor Warfighter, a tym razem czuwaj! Cie!